Po tej... No raczej. Jak kozuje. Weź daj im tą piłkę, nie grają.
Ja, ja nie chcę niszczyć.
Dobre, Przemas!
Ja idę po tą piłę, bo kurwa ten, bo ona zginie za chwilę, kurwa.
Weź im daj, niech grają nią.
Nie.
No co się zniszczy tutaj na tej sali pięknej? Przemas blisko, blisko! Blisko! Kile, złap parę też.
Nie no, tą piłką... Czemu nie chcieli grać tym? Nie?
Co?
Czemu nie chcieli Jacowi oddać tą piłkę?
Nie wiem właśnie. Mógł kurde pozwolić grać. Nie mów, że Kamyk będzie uderzał.
Ale ja, no jebam to.
Drugi z wolnego, nie?
Pozamiatane.
No czekaj, jeszcze kurde jest piętnaście minut.
No wiem, szesnaście.
No a może być kurde pozamiatane dopiero jak zaczną grać kurde swoje. Jak pozwolimy im...
No mają na zmianę, ja to mogą biegać dużo.
No, jak pozwolimy im... Jest Leon! Kurde. Dokładnie, dokładnie! Bo zamiatane to będzie po ostatnim gwizdku. Co jest, faul? Nie, out. Kamil, bez sensu kurde faule. Trzech, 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 trzech! Złap już, złap już Leon. Z tyłu, Przema, z tyłu! Killer gra! <laughs> Złap Kamyk, złap już! dwadzieścia trzy!
Już parę, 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 Kamek! Nie pozwól! Nie wszyscy! Gdzie najpierw go sfaulował? Na piłce to go sfaulował, kurde. Jakby nie popchnął, to by się na piłce nie przewrócił. Co za głupota. Na piłce. Co za cwele. Ładuj, chudy, ładuj. Mm, ale nie do Jezusa. Nie Jezusowi w okno. Złap, killer, złap! Graj podaniami! <laughs> No. Druga, druga idzie. Ja! Co on zrobił? Graj, Jacek, graj! Złap, złap, złap! Jeden lewa! Dobrze, uspokoił. Wyprzedź, Jacek, wyprzedź! No chudy! Brawo, Marian! Aj! No teraz zmiany robisz, kurde. Znowu kolejny, kurde, ten. Teraz zmiany. To jak on ma tak blisko tutaj out. Graj coś, Bambo. No już... Jacek w ogóle nie walczy dzisiaj. Ustaw, ustaw, Marian! No ciekawe, czy, kam- czy ten, czy bateria wytrzyma. No ruch! Chudy już nie może. Chudy już nie może, już wymięka. Już chodzi. Już stoi. Już stoi.
Łap, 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 łap. Filip? Żyjesz?
No.
Już myślałem, że zasnąłeś, znudziło cię widowisko.
Nie, no to patrzę, nie?
Patrz. Jest Ryta! Rusz, rusz! Jeden zostaje!
Pozamiatane, kurwa, tam. Mogą pograć, kurwa, ze sobą.
<laughs> Spokojnie, Filip, jeszcze grają. Mają młodych, szybkich zawodników. Trzy bramki to nie jest ten. Mają jeszcze dziesięć minut. To jest do, do odrobienia.
No niby ja, no niby ja, ale to można w cztery minuty zrobić.
Mm. W trzy. W trzy.
Albo nawet w dwie, no.
W dwie, jedną. W zero.
Trzy akcje i trzy gole, nie?
<laughs> No, trzy akcje, trzy gole, no.
To ile trzy akcje?
Jest, minutę, spokojnie.
Pozbieracie szybko, no.
Chudy gra, chudy!
Już nie idzie im, kurwa.
No bo już my gramy swoje.
Chociaż, kurwa, patrz, kontra poszła.
No. Chudy, wróć, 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 wróć! Przyspiesz! Chudy już nie gra, chudy już nie gra.
Czemu nie wejdzie?
No za chudy, no ten, nie wiem czemu. Chudy powinien, kurde, dać zmianę, bo już widać, że słabo mu idzie. No i właśnie. No, tutaj nie ma się co ten, co bawić i ten, i cieszy się z tego, że kurde, że jest trzy bramki przewagi. Tutaj powinni władować im, kurde, z dziesięć na przewagę. Trzeba z chudego zmienić. Marian, druga strona, Marian, druga strona! Mm, nie za bardzo tak już jest. Chyba się zmęczył chudy już. Nogi, nogi, nogi! Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu. Marian! Z tyłu, z tyłu, Marian! Marian! Gnido. Marian, to jest czwarta akcja twoja! Zwalona. Tak samo wygląda.
Rusz do piły!
osiem minut jeszcze.
siedem i pół.
Tak mam wierzyć?
<laughs>